Siema, zaczynajmy. Witam was w tą piękną, gwieździstą noc przy jakiejś tam fazie księżyca, nie wiem, jakaś połowa prawie. Tutaj słyszę świrusa już. No, także siemaneczko, siemaneczko, zaczynam. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje i komentarze, komentarze najbardziej i najlepiej mile widziane. Gdzieś słyszę świrusa, ale nie wiem do końca gdzie. Dobrze, sprawdzimy sobie, tak jest, do karabinu mamy wszystko, do wszystkiego mamy wszystko chyba tak naprawdę. Snajperka ma tylko 5 chyba, z tego co pamiętam. Do tego nie mamy tłumika. Co mamy na dzisiaj w planie w ogóle? Sprawdźmy sobie. Tutaj jest to, ale to jest po prostu tragedia. Typa zabiłem, ale on wciąż chyba żyje. Wracamy sobie na luzie do... Aha, już to miałem zaznaczone. Próba pomocy obozowi. Spotka się ze Skizem. No tak, Skizzo do nas dzwoni, żebyśmy się gdzieś tam spiknęli. Co to on chciał? Gdzieś tam za jakimś domkiem, a on nas przyczaił, że jak nas opatrywała ta... Ricky? Tak, Ricky nas opatrywała i on chyba coś tam sobie ubzdurał. W sumie nawet do końca nie wiadomo, co sobie ubzdurał. No ale teraz będziemy musieli się z tym <laughs> hehe zmierzyć, kurde, bo ten Skizzo to jest po prostu typ, no nawiedzony typ, że tak powiem. I tutaj było jeszcze dwóch gości do przeszukania, <clears throat> co ich tam zabiłem na samym początku. Czy ja tu zginąłem podczas przejmowania tego obozu? Raczej nie, nie wydaje mi się, żeby takie coś miało miejsce. Powoli się przyzwyczaiłem do kamerki, do takiego ułożenia, myślę, że to zostanie na dłuższy czas. Poza tym mam jeszcze kilka planów w związku z tym streamowaniem. Nie jestem w sumie zadowolony z tego, że tak muszę mieć głowę uniesioną. Znaczy, dla mnie to jest super. Dla mnie to jest naprawdę super sprawa. Motor mi wcięło. Mam nadzieję, że... No i tak się jeździ dęba, a co? Sakiewkę musimy uzupełnić. Dobra. Pomalutku sobie pojedziemy. Ja wam wszystko teraz wyjaśnię. Mam małe plany, jeżeli chodzi o moje całe stanowisko, ale to jest długoterminowa akcja w związku z moją sytuacją mieszkalną. Ale na to jeszcze przyjdzie czas i zobaczymy, jak będzie wszystko wyglądało. Myślę, że będzie wszystko wyglądało <laughs> hehe, zajebiście, nie? Ale na to to jest czas, teraz nawet nie ma co tak naprawdę o tym mówić. Myślę, że to stanowisko jeszcze to aktualnie jest. Przejdzie jeszcze milion metamorfoz. Do tego czasu będzie wszystko jeszcze inaczej wyglądało. W sumie trochę się pozmieniało. Kurde, te wilki mi tutaj wyskoczyły. No nie fajnie. W sumie... Oj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Oj chuj.
Dobranoc.
Ty, bo to są te nawiedzone wilki. Gdzie on mi tutaj? Wariacik.
Dobra. Te są pozamiatane z nich, chyba jedzenia nie zbieram. Dobra, jesteśmy prawie na miejscu. Uj, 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 uj. Tam nie chciałbym spaść. No, jeszcze będzie milion przejść. No tutaj mam tego green screena, nie? Za sobą. A czy green screena, green koło. Green koło na fotel. No i tu jest to, że jakoś niespecjalnie mi się chce jakby pokazywać wszystko, co mam za sobą.
Brama. Ktoś tam jest. Otwieram bramę.
Nie, żebym miał syf, ale chyba mam, nie? Ale to tak między nami. Uzupełnię sobie sakwę, zanim pójdziemy do tego skiza. No i kwestia jest taka.
O mój Boże, Deacon, słyszałam, że to ty na nowo włączyłeś światła.
Broń. Nie no, broń nie jebać zaopatrzenie. To jest, nie ma sprawy.
Dziękuję ci.
Serio? Źle słyszałaś.
I...
To była Ricky.
No i to jest związane z tym,
To jej powinnaś podziękować.
Ricky?
że nie chcę pokazać tylko, co jest z tyłu.
Mogłabym ją wycałować.
Kamerkę najchętniej to ustawił gdzieś tak z boku, żeby mi było widać od boku. Tak, o, gdzieś. O, tak mniej więcej byłoby mnie widać wtedy. Ale czy to będzie dobre? Już to sprawdzałem i to wygląda tak nawet średnio, bym powiedział.
Okej.
No i to mi się tak nie podoba, no muszę powiedzieć.
Okej.
Do tego ten green screen jest taki, że nie jestem w stanie go ustawić tak, żeby on był bokiem do fotela, nie? Przynajmniej aktualnie nie jestem w stanie tego za bardzo zrobić, żeby też fajnie to wyglądało. No ale na wszystko przyjdzie czas, jeszcze zobaczymy, może uruchomię drukarkę i coś tam pocisnę, może jakieś takie uchwyty na ten cały okrąg, żeby to jakoś fajnie połapać w pewnych miejscach i wtedy to będzie fajnie grało. Też będzie widać mnie całego i tak dalej, i tak dalej. No ale to wiadomo, jeszcze jest czas, on za domem chciał się spotkać. Ciekawe, czego chce. Dobra, zobaczmy, bo znowu ktoś knuje, bo syboriki, bo coś tam, bo chyba zazdrosny jest. Co my tu mamy?
Dobra, jestem. To czego chcesz?
Czekaj. Chodź tutaj.
Skizzo, o co ci chodzi?
Jak wejdziesz do środka, to ci pokażę.
Czy on nas chce tam zamknąć? No.
Wiesz, myślałem o twoim pomyśle. O tym, żeby zapieczętować tę jaskinię na północy i zablokować drogę hordom przez farmy.
No i?
Problem w tym, że Mike nie mógł znaleźć odpowiedniego przewodu, prawda?
No.
A ja wiem, skąd go wziąć. O, stąd.
Wieczyści.
Nie.
No, wiem, co sobie myślisz.
<laughs> Nie.
Łapię, kumam, no.
Nie, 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 to jest w samym środku terenów wieczystych. Jak tam byłem ostatnio,
Wiedziałem.
Byłeś leki, które ocaliły twojego kumpla.
to... Nie!
Skołujemy przewód, wysadzimy jaskinię, puf, pa hordo!
Mhm.
Cholera, to był twój pomysł!
Hej, oni zamknęli tę pieprzoną granicę. Zapieczętowali tunel. Jeśli tam pójdę, to jakbym zaczynał wojnę, Skizzo.
Zrozum, mam plan. Poza tym pójdę tam z tobą. Wiesz, będę cię pilnował. Zbierz tyle sprzętu, ile się da.
No on nas chyba, kurde, też nie ma aparatu, bo nam zrobił fotki, że nas śledził i tak dalej, i tak dalej i by było pozamiatane.
Może nie będzie potrzebne, ale wiesz, jak jest. Potem spotkamy się, bo tam prowadzi szlak przez żelazną grań.
Co? Co ty wygadujesz?
No tutaj.
Zaufaj mi.
Jezu.
To jak? Do zobaczenia.
No ten Deacon to jest kozak. Nie, on ma jakąś taką fazę na to, żeby ogólnie ogarniać wszystko dookoła. O, ty może jakieś zaufanie? No nie wiem, czy to jest zaufanie u obóz żelaznego Mike'a, skoro my to knujemy ze Skizem, a Skizzo, a Mike nie ma zaufania do żelaznego Mike. Czekaj, Mike nie ma zaufania do Skiza. A co za tym idzie? Ciężko jest zdobyć zaufanie w obozie, w którym nie ma się zaufania do typa, który tym obozem zarządza pomału. Chyba się pogubiłem w tym, co mówię. Dobra, nic, dobra, no lecimy, zobaczymy, co nam to przyniesie. Raczej nic ciekawego, nic dobrego i będzie tylko problem. Musimy się dostać do motocyklu. Czyli chyba tędy przyszedłem w to miejsce. Powiem wam, że jest odczuwalna ta kondycja. Tak naprawdę jestem w stanie chyba przebiec cały obóz na jednym shifcie. Mamy chyba wszystko uzupełnione. Ja sobie tylko tak te tłumiczki, które mi się teraz przydadzą w tym obozie, do którego mnie kurwa namawia Skizzo. Znaczy nawet nie namawia, tylko to my tam po prostu pojedziemy, nie? Ej, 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 ej. No już mi klatki znów zaczęły spadać. Mówię, co jest ty? No ale to jest ten obóz, no niestety. Tak to wygląda. Tam ktoś coś po mnie chciał, jakiś tam znaczek zapytania. Te znaki zapytania mnie raczej średnio interesują. Na początku gdzieś tej gry jeszcze miałem jakieś tam zainteresowanie tym. Później mnie tak ciągało w sumie po takich terenach biednych. W sumie nic się nie działo przez kilka odcinków i było jakieś takie nagromadzenie Niro. Później znowu cisza, potem... No tak troszeczkę jest ta gra zrobiona... Jakby to powiedzieć, jest zajebista, bo nie mówię, że coś... O.
Przyjdziesz? Pamiętaj, gdzie mamy się spotkać. Na zachód od jeziora Malakła.
Tak jest.
Widzimy się na miejscu.
Tak, tak, tak. Dobra. Jedziemy na miejsce. Oj, oj, oj.
Dick, tu Los.
Co to ja miałem?
Jesteś tam?
Jasne, że jestem.
Hej.
No zaraz dokończę.
Próbowałam cię znaleźć. Mamy już zasilanie w prawie całym obozie. W mojej chacie też.
Świetnie, hej, a...
Czyli, że co?
Znalazłam nawet sprawny podgrzewacz do wody. Chyba będę miała swój gorący prysznic, co?
Fajnie, fajnie.
Najlepiej.
Hej, gdzie jesteś?
Słuchaj, Skizzo i ja kołujemy ląd do ładunków wybuchowych. Wiesz, zapieczętować jaskinię.
To jest.
Pamiętasz?
Pewnie, że pamiętam.
No oczywiście, bo to się za dobrze skończyć nie może.
Jedyne miejsce, gdzie mogą być lądy, to...
O.
Ricky, hej, coś przerywa. Nie słyszę cię. Pogadamy?
To jest.
Jak tylko będzie możliwość.
No. Najlepiej tak to zrobić. Tam mam wjechać? Chyba muszę tam wjechać.
No i w sumie ta gra jest zrobiona taka, tak kurczę, nie jest jakby zbalansowana pod względem tego, jak te misje przebiegają, co się dzieje w tej grze. Po pewnym momencie mieliśmy taki zastój, totalnie nic się nie działo, jakieś misje poboczne, zlecenia i tak dalej. Później ruszyła fabuła, no i to takie... No z jednej strony spoko, z drugiej strony źle. No gdzie nie powiem dalej, ubolewam nad tym, że został skasowany projekt Days Gone dwójki.
Hej!
Co ty robisz?
To, co my zrobimy, to wpierdolimy się tam tylnymi drzwiami.
Na piechotę? Nie mówiłeś mi, że będziemy szli pieszo.
A pamiętasz, co było, kiedy pojechałeś tym starym klekotem?
Słuszna uwaga.
I co nas ciśnie? <laughs>
Hej, nawet nas nie zobaczą.
My idziemy takim bardziej crossem, nie?
No więc żelazny Mike wspominał, że wysłał cię na negocjacje z Carlosem?
Heh.
Zaraz, staruszek ci to powiedział?
No jak to się skończyło? O, typ ma maczetę, zobaczcie, w końcu coś użytecznego. No tak, no on to powiedział.
Tak, pewnie.
No i co? Jak poszło?
Dobra, to chyba nic złego, że o tym wiesz. Skoro ty i twój ziomek należycie teraz do obozu.
No, musiało pójść świetnie, skoro właśnie próbujemy przejść przez... Zaraz, jak to nazwałeś? Pierdolone tylne drzwi?
Hehe. To się źle skończy. Czy on próbuje nas wydać?
A, tak, było super. To jak negocjować z gromadą małp naszprycowanych PCP. Ale wiesz co? O ile nas nie przyłapią, rozejm staruszka może się mimo wszystko utrzymać.
PCP to jest taki chyba kryształ.
Boozer i ja dopiero co się z nimi napieprzaliśmy.
Tego co się orientuję.
Dobra.
Hej, Carlos powiedział, że to była pomyłka. Jacyś pogubieni wieczyści. No, w każdym razie obiecał, że to się nie powtórzy.
To mnie uspokoiłeś.
A co ja tam niby wiem? Jestem tylko pionkiem Majka, tak jak ty.
What the fuck?
Szlak! Słyszysz to?
To jest?
Ta, wilki.
Zainfekowane?
Pewnie zaraz się przekonamy.
Ach.
To jak sobie poradziłeś poprzednio?
Była tu taka drabina, ale zostawili ją górnicy. Czy chuj wie co. Chodź.
Dobra, co my tu mamy?
Podsadź.
A mi pomoże? Ja mam wrażenie, że on chce nas sprzedać temu Carlosowi, nie?
Gotowy?
Tak.
Bo Boozera raczej ma sobą opcję wyciągnięcia z obozu.
Dawaj!
A nas takim czymś, no to jest bardzo łatwo przekonać.
Udało się.
No i co?
Rozejrzyj się tam. Zobacz, czy nie ma tej drabiny. Ja poszukam tutaj.
Tylko szybko.
Serio? On mnie tu zostawił?
Zniknąć, zanim zrobi się jasno.
A? Powiedz mi.
Co za gość. No ci kurwa drabinę znaleźć, człowieku.
Wilki! Uważaj!
Ja jej załatwię!
Ech. Dobra. Co mnie jebło? Ten wilk?
Nie, no chyba ten wilk mnie nie dupnął, nie? Przynajmniej będziemy mieli strawę. No nie, no on mnie jebnął. Ta gra jest dziwna. Gdzie są te wilki jeszcze jakieś?
To już chyba wszystkie.
Dobra. Drabiny nie ma, ja sobie oskuruję je. To dla mnie to jednak jest...
Skizzo, gdzie do cholery jesteś?
Skizzo nas sprzedał.
Czekaj, czekaj, już, zaraz.
Na stówę nas sprzedał. Jestem nawet więcej niż przekonany, że nas sprzedał. W jakimś obozie? W Lost Lake oczywiście. Już jak wieczyści wyskakują zza krzaku i mnie kurwa gwałcą. Idzie z drabiną.
Uwaga na głowę!
Dobra.
Czaisz to? Luźno, tutaj nie dorzucisz. To jest. To cwane to jest, no.
W papierach Mike'a znalazłem mapę. Pokazuje stare szlaki służby leśnej.
Żelazny Mike pewnie uwielbia, jak to robisz.
Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal.
Jasne.
W każdym razie widać, że szlak jest w kiepskim stanie. Oznaczono go jako zamknięty.
No raczej. Znaczy to jeszcze nie jest chyba ten szlak, ale... Gdzie my jesteśmy? Aha, dobra, są już pochodnie. A to oznacza tyle, że jesteśmy już na ich terenie.
Widzisz to?
Ta. Ognisko wieczystych.
A może byś kucnął, co?
Widziałeś już takie?
Nie.
Nazywają to zgromadzeniem.
O.
Podobno robią tam różne pojebane rzeczy. Chodźmy naokoło. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Pierdolenie, chcę to
No bez kitu to...
Co, życie ci niemiłe?
Nie, już nie.
Idziemy.
Chcę tylko zobaczyć, przez co przechodzą. Wiesz, to całe spoczywaj wiecznie, ukosz się, te sprawy.
Dobra, dobra, ale trzymaj się mnie. Jak się rozdzielimy, będziemy w czarnej dupie.
Ej, w sumie spoko, nie? Ja to jestem też ciekawy, o co w tym wszystkim chodzi. A to bez kitu wygląda jak z Hellblade'a. Te tunele, przez które się przechodziło i normalnie świat się zmieniał. O, tylko wiadomo, no, dziewczyna chorowa na ciężką schizofrenię, więc ciężko tu cokolwiek mówić o czymś zdrowym, chociaż oni też na zdrowych nie wyglądają, też może być to jakiś objaw schizofrenii paranoidalnej, nie żebym był psychologiem i tak w sumie się totalnie na tym nie znam, ale to jest ciekawe, co się tu dzieje. Nagle ściemniało.
Wow.
No a dzisiejszym sponsorem nie jest Semtex.
Co to ma być?
<laughs>
Oni się tną. No. Znałem typa, co przeszedł te ich rytuały, czy chuj wie co. Powiedział, że wieczyści ciągle są naćpani. Używają PCP czy czegoś takiego. Nie czują żadnego bólu.
Ta PCP, wcześniej PCP.
Dobra, obejdźmy ich.
Taki właśnie miałem plan.
Sorki. Sorki.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Dobra.
Nie, nigdy w życiu.
Ja też nie. Dlatego nie możemy się wychylać. Jeśli nas przyłapią, nie wystarczy nam kul, żeby ich załatwić.
Co ty gadasz? Mam mołotowy. Ja tam ich normalnie spalę. Że chciałem teraz oznaczyć ich, zobaczyć, jakie mają te, ile widzą. Ale to takie chyba z tego, z Shadow Tactica. Takie przyzwyczajenie trochę. Okej. To oni sobie tu ładny teren przejęli, wam powiem. Tu się dzieje.
Jezu. Kryj się, kryj się, cholera.
Trzeba zejść z drogi.
No. Chodź. Pójdziemy na przełaj.
Jebnięci.
Na pewno wiesz, gdzie idziesz?
Aha.
Jasne.
Aha. Skizo. Aha. Na stówę.
Jesteś pewny, że to dobra droga?
Tak. A co?
Da.
Bo wiesz, kiedyś często tędy jeździłem.
Co?
Moja pani pracowała w tej okolicy. Było tu laboratorium badawcze na wschód od chaty na Żelaznym Stoku. W każdym razie wiem, że kompleks transportowy jest w tamtą stronę.
Idziemy dalej. Zobaczysz. To tędy.
Ale tu jebie po prostu takim gnojem, nie? Broń muszę wyciągnąć. Mogę skiza zabić? Nie mogę ten zapisać.
Ja pierdolę!
No.
No. Nie da się chyba skiza zabić. Dobra, co się dzieje? On nas prowadzi w ogóle w jakąś ten... Tu Deacon mówi, że zna tą okolicę i w ogóle to nie idziemy w to miejsce, w które byśmy mieli iść.
Co to kurwa było?
Co to jest?
Wieczyści używają trąbek, żeby wabić świrusów. Chodź.
Co się dzieje, ty? Czy oni wołają jakąś hordę? W sumie po co im taka horda?
Co do chuja?
To jest.
Ja pierdolę.
O Boże, oni zwołają, żeby ją zjadły, tak? Żartujesz.
Nie, nie, zostaw ich, zostaw.
No dobra.
Nie będziemy tu zaczynać wojny.
Daj mi sekundę, jedną chwilę.
Jezu.
Jest tam kto? Ktokolwiek, proszę.
Chodź.
Czy ona już jest... Czy oni chyba ją oślepili, nie?
Zostawimy jej świrusom.
Co? Nie. Nie po to.
Skizo, nie zostawimy jej tu!
Nie po to tutaj jesteśmy.
No i takiej nie uratujesz, co miałbyś z nią zrobić niby, jakby... Nie ma opcji.
Dobra.
Mam ją, <clears throat> mam ją.
Jaki jest dalszy plan? Chowają ją w krzaku?
Ma połamane nogi. Nigdzie z nami nie pójdzie, brachu. Musimy stąd spadać.
No chociaż ją zastrzel, Deacon.
Hej, maleńka, maleńka. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze.
To on ją dusi, nie może jej wsadzić kulki w łeb, normalnie, wiesz.
Wszystko będzie dobrze. Będzie dobrze. Wszystko gra, maleńka.
Ale przecież jak oni ją teraz ugryzą, to ona się zamieni w tego świrusa i będzie pozamiatane, nie? Cesar Deacon.
Musimy przejść tędy.
Very nie cool. No i co zrobić w takiej sytuacji, jakby to jest... No bez wyjścia, no nic nie zrobisz. Dobra, chodźmy, zanim te świrusy tutaj przyjdą.
Ta, w porządku.
No zajebiście, kurde.
Dobrze zrobił.
Nie będę o tym gadał.
Nie było innego wyjścia.
Broń mi dajcie, ja muszę być przygotowany. Nawet karabin może. Nie mogę karabinu wyciągnąć, serio? Pałki też nie? W sumie nawet celować nie mogę. Dobra, gdzie my idziemy? Mówię, że po ten lont, ale czy my faktycznie po ten lont idziemy, czy my go ogarniemy, czy go znajdziemy w ogóle? No wali mi to takim podstępem, że wow. Zaraz ci przybiegną. Ej!
O cholera, niżej, niżej, co?
Ktoś odciął ją.
Jezu, co znowu? O!
Czy oni udają świrusów?
Pierdolona horda.
Nie, to nie jest horda.
No to co, kurwa?
Wieczyści.
Czyści.
Udają hordę.
Chodź, idziemy. Już!
To jest takie pojebane.
Oni są kompletnie pojebani! Widziałeś może ich przywódcę, Carlosa?
No. Nie.
Nie.
Wydaje się bardziej szurnięty niż reszta. Ma blizny na plecach, rękach i nogach.
Jak wszyscy.
Cały czas powtarzam to Mike'owi. Nie można układać się z wariatami.
Mówiłem ci, Skizzo, nie zamierzam sprzeciwiać się żelaznemu Mike'owi.
Czy oni sobie poszli gdzieś tam? Mogę jeszcze zobaczyć? Chyba nie. No, jasne.
Chodź, musi być jakieś inne wejście.
Geniusz. To kop w to więcej.
Czekaj, czekaj. Lepiej trochę się rozejrzyjmy.
O czym ty mówisz?
No, nie mamy pojęcia, co nas tam czeka, więc lepiej się rozejrzyjmy. Zobaczymy, czy uda się coś wykorzystać.
Tak, tak, pewnie.
Tędy jakoś przejdę?
Czemu nie? Rozejrzyj się i zobacz, czy coś znajdziesz.
Czy wózek widłowy działa? Okej, nie mogę tu ani biegać teraz. Czemu nie mogę biegać? Mogli mi pozwolić. Dobra, tam jest dziura w płocie, czyli jakoś tam pewnie da się wejść na dach. Puszczam obszar misji? Ja serio z tym skizem muszę biegać ciągle? No to jest masa aut opuszczonych. O, złom.
Ta, złom.
Ta, złomik. Mhm.
Jak myślisz, może te drzwi?
Zamknięte, ziom. A. Ale pewnie wejdziemy oknem. Boże, skizo!
Chwila, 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 zwolnij. Nie wiesz, co nas tam czeka.
Serio? On tak po prostu tu wszedł?
O tej porze nocy będzie czysto. Nie martw się.
To jest kurwa.
Kolejne trofea.
Nawet go nie widziałem. To było tak szybko.
Ej, ale to byli ludzie, czy by to były faktycznie świrusy? Na pewno jest jakaś znajdźka, nie? W sumie nic tu nie ma, tak naprawdę. Ech, beznadzieja. Straciłem tylko czas.
No, zdarza się.
No co teraz? Ta, skizowi się zdarza za często.
Mam.
<clears throat> Mam u ciebie dług, no nie pozwoliłem mu skończyć.
Chodź, pomóż mi. Możemy przejść tędy.
Sam nie wiem, stary.
Chodź.
Dobra.
Straszki. Oni się tam normalnie hordę pewnie trzymają, nie?
Wciąż chcesz tam wejść?
No jasne.
A mamy wybór?
Na luzie. Nie takie rzeczy się robiło, proszę cię, skizo.
Gotowy?
Dawaj.
Ty przyłaś, ja podtrzymam.
Nie, nie, ty idź. Dam radę. Już. Już, już, już. Nie, trzymaj.
O kurwa.
No i
Zacięło się.
Ciągnij.
Serio? Teraz?
Okej. Nie, dobra, dobra. Idź dookoła. Ja znajdę sposób, żeby jakoś otworzyć boczne drzwi. O, tu.
Dick! Dick!
Kurwa mać.
Mam przejebane?
O kurwa, okej. Teraz tak, pistolet.
Podoba ci się? Płoń, pieprzona traszka.
Dobra. No i co teraz?
A co ty na to?
Dobra. Raczej nie chcę tutaj marnować.
Dawaj, boisz się? Powiesz na to?
Dobra, chyba na tyle, nie? Jakby te traszki chyba już nie są dla mnie większym zagrożeniem na ten moment. Ucho traszki, ucho traszki poproszę. Zbieram uszy traszek. Oh yeah. Teraz tu jedna wyskoczy jakaś, nie? Na pewno musi mnie złapać. Apa. Wiedziałem. Ciach.
I po tobie.
I po tobie, easy. Następna. Ciach.
Na to!
Łatwiutko. Ta co ucieka. Nie ma opcji. Ze mną chcecie walczyć? No chodź. No chodź. Dobra. No profesjonalnie. O kurwa, ale skoczyła ty. Masz. Idziemy tędy. No. Zdychaj. Serio nie wyczyścili takiego miejsca? Czy one tak naprawdę sobie tutaj po prostu przyszły? Dobra, tędy i tak nic nie zrobię. Gdzie jest reszta? O, C. Idziesz, Deacon. Ja tutaj będzie musiał do góry wskoczyć. Tak przypadkiem mi się w sumie kliknęło. Tu gdzieś jeszcze u góry jest, nie? Ona jest tutaj? Gdzie ona chodzi? Tam jest, okej. No. Raz. Dwa. Tu jeszcze? Gdzieś na dole? Nie wiem, gdzie jest ta ostatnia. A tu jest. Siemanko.
Co jest, kurde?
Dobrze.
Siedziałem zamknięty w magazynie z bandą wkurwionych traszek, a myślałeś, że co?
Co ty, imprezka. Tak jest, nożem. W sumie jak tak patrzę na tego skiza, to łatwiej by było, jak gdyby Deacon kopał faktycznie w te drzwi.
Udało się. Już, już. Drzwi otwarte.
To się tym nożem posługa jak wytrychem, a tak naprawdę łamie zamek.
Ej, nic ci nie jest?
No, to tylko mała traszka, nie?
To jest.
Daj spokój. Weźmy tylko, znajdźmy te ląty.
No i spadamy stąd.
Co myślisz?
Biuro brygadzisty jest tam. Pewnie tam je trzymali.
No, daj nóżkę.
A, świetnie. I jak się tam dostać?
A, chodź, podsadzę cię.
Tędy.
Zaraz, zaraz.
A.
Chcesz, żebym poszedł pierwszy w razie gdyby coś tam było.
Ech.
A, wgryzłeś mnie. A teraz rusz dupę.
No, niech będzie.
Boże, serio nie możemy sami tam pójść?
Dobra, gotowy?
Skizzo nie jest w stanie nas po prostu udźwignąć.
Tak.
No, w górę! O mój Boże!
No, otworzy to?
Jestem. Daj mi chwilę.
Nie da się. Poszukaj czegoś, żebym mógł się wspiąć.
Dawaj te ląty. Przeładujemy. Karabin. Przeładujemy.
Masz. Uwaga na głowę.
Kurwa, świrze.
Ciekawe, czy gdybym tam stał, to bym zginął. Co ty, Skizzo, a tego już nie potrafisz wykopać? Żeś właśnie zamknięte drzwi na kłódkę rozwalił nogą, a ja męczę się nożem. Jebany Terminator. Szybko urodzony.
To musi być to.
Ta sama skrzynia?
Bingo.
To te zielone?
Trzymaj to, a ja wyciągnę.
A może ja to wyciągnę? Co, ciągle mi nie ufasz?
Tak się składa.
Jedno? Chyba wszystko, nie? Zabiorą.
Że ufam. Chodź, spieprzamy stąd.
To nie może być takie proste.
Skizzo, chciałem ci podziękować,
Nie, spoko, ziomo.
To.
że tu ze mną przyszedłeś, że pomagasz.
To?
Jest.
Nie no, teraz trzeba go po prostu zabić.
Ale serio, bo nie za bardzo nas chcieli w Lost Lake.
Weź, daj spokój, dobra?
Deacon mu dziękuję. Czajcie to? Ty. Coś się tak obrócił dziwnie.
No dobra, Skizzo, jak już wrócimy do obozu, może pozwolisz... Co ty robisz?
Sorry, brachu. To jedyny sposób.
Pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem o momencie, w którym dostajemy w łeb, budzimy się bez broni i w ogóle mamy totalnie przejebane? To jest ten moment, w którym niestety musimy przerwać, zakończyć ten odcinek, dlatego zapraszam was na następny. Pamiętajcie, subskrypcje, komentarze i lajeczki. Komentarze najważniejsze. Do zobaczenia. Siema.